Zapraszamy do wysłuchania fragmentu Konrada Wallenroda, wyjątkowego dzieła reprezentującego gatunek powieści poetyckiej, w którym epika spotyka się z liryką. Życzymy miłych wrażeń.
Adam Mickiewicz, Konrad Wallenrod, Pieśń Wajdeloty. Kiedy zaraza na Litwę ma uderzyć, jej przyjście wieszcza odgadnie źrenica, bo jeśli słuszna Wajdelotom wierzyć, nieraz na pustych cmentarzach i błoniach staje widomie morowa dziewica w bieliźnie, z wiankiem ognistym na skroniach, czołem przenosi białowieskie drzewa, a w ręku chustką skrwawioną powiewa. Strażnicy zamków oczy pod hełm kryją, a psy wieśniaków, zarywszy pysk w ziemi, kopią śmierć wietrzą i okropnie wyją. Dziewica stąpa kroki złowieszczemi na sioła, zamki i bogate miasta, a ile razy krwawą chustką skinie, tyle pałaców zmienia się w pustynię. Gdzie noga stąpi, świeży grób wyrasta. Zgubne zjawisko, ale więcej zguby wróżył Litwinom od niemieckiej strony szyszak błyszczący ze strusimi czuby i płaszcz szeroki krzyżem naczerniony. Gdzie przeszły stopy takiego widziadła, niczym jest klęska wiosek albo grodów, cała kraina w mogiłę zapadła. Kto litewską duszę mógł ochronić? Pójdź do mnie, siądziem na grobie narodów, będziemy dumać, śpiewać i łzy ronić. O wieści gminna, ty arko przymierza, między dawnymi i młodszymi laty, w tobie lud składa broń swego rycerza, swych myśli przędzę i swych uczuć kwiaty. Arko, tyś żadnym nie złamana ciosem. Póki cię własny twój lud nie znieważy. O pieśni gminna, ty stoisz na straży narodowego pamiątek kościoła. Z archanielskimi skrzydłami i głosem ty czasem dzierżysz i broń archanioła. Płomień rozgryzie malowane dzieje, skarby mieczowi spustoszą złodzieje, pieśń ujdzie cało. Tłum ludzi obiega, a jeśli podłe dusze nie umieją karmić się żalem i poić nadzieją, ucieka w góry, do gruzów przylega i stamtąd dawne opowiada czasy. Tak słowik z ogniem zajętego gmachu wyleci, chwilę przysiądzie na dachu. Gdy dachy runą, on ucieka w lasy i brzmiącą pieśnią nad zgliszcza i groby nuci podróżnym piosenkę żałoby.
Słuchałem piosnek. Nieraz kmieć stuletni, trącając kości żelazem oraczem, stanął i zagrał na wierzbowej fletni pacierz umarłych lub rymownym płaczem was głosił wielcy ojcowie, bezdzietni. Echa mu wtórzą. Ja słuchałem z dala, tym mocniej widok i piosnka rozżala, żem był jedynym widzem i słuchaczem. Jako w dzień sądny z grobowca wywoła umarłą przeszłość trąba archanioła, tak na dźwięk pieśni kości spod mej stopy w olbrzymie kształty zbiegły się i zrosły. Z gruzów powstają kolumny i stropy, jeziora puste brzmią licznymi wiosły i widać zamków otwarte podwoje, korony książąt, wojowników zbroje, śpiewają wieszcze, tańczy dziewic grono. Marzyłem cudnie, srodze mnie zbudzono. Zniknęły lasy i ojczyste góry, myśl znużonymi ulatując pióry spada, w domowe tuli się zacisze. Lutnia umilkła w odrętwiałym ręku. Śród żałosnego współrodaków jęku, często przeszłości głosu nie dosłyszę, lecz dokąd iskry młodego zapału tlą się w głębi piersi, nieraz ogień wzniecą, duszę ożywią i pamięć oświecą. Pamięć naówczas, jak lampa z kryształu, ubrana pędzlem w malowne obrazy, chociaż ją zaćmi pył i liczne skazy, jeżeli świecznik postawisz w jej serce, jeszcze świeżością barwy znęci oczy. Jeszcze na ścianach pałacu roztoczy kraśne, acz nieco przyćmione kobierce. Gdybym był zdolny własne ognie przelać w piersi słuchaczów i wskrzesić postaci zmarłej przeszłości, gdybym umiał strzelać brzmiącymi słowy do serca współbraci, może by jeszcze w tej jedynej chwili, kiedy ich piosnka ojczysta poruszy, uczuli w sobie dawne serca bicie, uczuli w sobie dawną wielkość duszy i chwilę jedną tak górnie przeżyli, jak ich przodkowie niegdyś całe życie. Lecz po co zbiegłe wywoływać wieki i swoich czasów śpiewak nie obwini, bo jest mąż wielki, żywy, niedaleki. O nim zaśpiewam. Uczcie się, Litwini.
Wysłuchali Państwo fragmentu Konrada Wallenroda Pieśń Wajdeloty. Dziękujemy.